Konferencja Interakcja-Integracja rzeczywiście ma bardzo długą historię, ponieważ pierwszy raz wystartowała w 2007 roku w Warszawie i przez kilka lat odbywała się głównie w Centrum Nauki Kopernik i potem ruszyła w Polskę. Więc pojawiła się w kilku miejscach, między innymi w Krakowie, w Toruniu. W Łodzi jest po raz pierwszy, z tego co wiem. Myślę, że to jest bardzo ważne, żebyśmy też mieli taką okazję spotkania się w naszym środowisku, ale też zobaczenia innych miejsc. Na miejscu zorientowania się, jak inni działają, jakie mają pomysły, które z naszych pomysłów się sprawdzają, a które być może nie. Też wyjechanie poza firmę własną, gdzie się codziennie pracuje. Myślę, że jest bardzo, bardzo takie sprzyjające odłączeniu się od bieżących spraw i jakby przełączeniu się na taki poziom nieco wyższy, przyjrzeniu się temu, co robimy i temu sensowi naszego działania nieco z lotu ptaka. Więc taka refleksja, która nas odłącza od bieżących spraw, jest bardzo cenna. No i po raz pierwszy jesteśmy w Łodzi, już w kompleksie, który ma już kilka lat. Więc myślę, że dla części naszego środowiska jest to pierwsze spotkanie z Centrum Kultury EC1. Fantastycznym obiektem. Ja z racji tego, że osobiście bardzo interesuję się architekturą współczesną, uważam, że to jest jeden ze znakomitszych obiektów tego typu, rewitalizowanych w Europie, więc naprawdę szacunek. I w związku z tym myślę, że osoby przychodzące tutaj do Was czują, że to jest także miejsce, bardzo mocno silne miejsce kultury, bo ono rzeczywiście oddziałuje w ten sposób, tak? A przy tym ten całe zaplecze też infrastruktury industrialnej no powoduje, że wiadomo, przełączamy się na temat Centrum Nauki i Techniki bardzo naturalnie. Więc sama ta infrastruktura, sama ta architektura już powoduje, że czujemy się w miejscu specjalnym. Ja myślę, że to hasło jest bardzo pojemne i rzeczywiście każdy może je rozumieć w swój sposób. Jeśli chodzi o środowisko i to, o czym my się zajmujemy na co dzień w pracy, myślę, że to jest ważne, żebyśmy sobie zdali sprawę, że nie my dostarczamy pewną wiedzę czy pewne wartości do szeroko rozumianej publiczności, tylko to jest dużo bardziej wartościowe, jeśli włączamy tę naszą publiczność w tworzenie naszych programów, projektów, bo wtedy jesteśmy w stanie lepiej odpowiedzieć na prawdziwe potrzeby, nie te, które my sobie wyobrażamy, że potrzebuje nasz widz. Jeżeli też włączymy w budowanie naszych projektów tych z naszej bańki informacyjnej i tych spoza, bo nie możemy o nich zapomnieć, nie mamy prawa o nich zapomnieć. Nie możemy ustanowić, jak ja to mówię, takich spiżowych drzwi, że tu jest jakieś miejsce wyższej kultury czy wyższej nauki. Nie możemy naszego gościa onieśmielać, wręcz przeciwnie. Im lepiej skutecznie wciągniemy go na pokład, im lepiej skutecznie wciągniemy ich w dyskusję, tym lepsze będą tego efekty. Drugim takim sposobem rozumienia tego naszego bardzo pojemnego tytułu są oczywiście osoby ze specjalnymi potrzebami. I nie definiujmy ich, broń Boże, jako wyłącznie osoby z niepełnosprawnościami. To są osoby, które mają inne potrzeby. One może są w innym wieku, one może są na jakimś zakręcie życiowym, one być może są młodym człowiekiem, który się zastanawia, co zrobi ze swoim życiem. A może jest to osoba bardzo wrażliwa na w tej chwili wielkie wyzwania cywilizacyjne. A może jest to osoba, której kiedyś powiedziano, że jest mało zdolna i być może nie ma inklinacji do nauk ścisłych. A może jest to rodzic, który się zastanawia, w którą stronę popchnąć, pokierować swoje dziecko. A może to jest nauczyciel, który myśli, może moja praca nie ma większego sensu. Każda z tych osób ma swoją własną potrzebę. I teraz im bardziej się w to wsłuchamy, tym lepiej odpowiemy na te potrzeby. Czy możemy zadowolić wszystkich? Też często o tym rozmawiamy. Czy możemy być dla wszystkich? Czy nasze włączające projekty przypadkiem nie wykluczają kogoś? Czy jeśli chcemy bardzo zdefiniować naszego odbiorcę, trochę brzydkie słowo, wiem, to może zaczynamy naszą publiczność klasyfikować. Więc to jest naprawdę szereg no, takich, bym powiedziała, głębokich pytań, które sobie stawiamy i każdy może je sobie postawić na swoim poziomie, na swoją potrzebę. Dlatego bardzo lubimy takie pojemne tytuły, bo uważam, że każdy znajdzie tu coś dla siebie. Oczywiście osobnym problemem jest to, z czym się teraz mierzymy od tego roku, czyli włączenie publiczności z innego kraju. I nie chodzi bynajmniej wyłącznie o język, o dostosowanie języka, aby to, co prezentujemy, żeby treści były zrozumiałe. Chodzi także o zrozumienie człowieka, który właściwie tkwi w terrorze wojny, który przeżywa olbrzymią traumę. To są ludzie, których rodziny zostały rozłączone, którzy się codziennie martwią o swój byt i życie swoich bliskich. I my mamy teraz zadanie i obowiązek odłączyć ich nieco od traumy wojny, wciągnąć ich w naszą dyskusję, ale także nie możemy zapomnieć o empatii. Nie możemy zapomnieć o tym, że być może dziecko, któremu staramy się wytłumaczyć jakieś zagadnienia z fizyki, w tej chwili myśli o swoim ojcu. Jak w tym działać? Nie mamy zbyt wielkich kompetencji międzykulturowych w Polsce jeszcze, prawda? Uczymy się tego tak naprawdę.
Żeby nie stawiać się w roli tego mądrzejszego, tego, który powie wam, jak to działa, który powie wam, jak żyć w tym cywilizowanym świecie. Odwrotnie, musimy wejść w buty tej osoby, która nas potrzebuje. A potrzeby są różne. I być może, jeśli nawet nie warsztaty i panele odpowiedzą na wszystkie potrzeby, to jestem przekonana, że te wszystkie rozmowy, które się w tej chwili toczą i te wszystkie pomysły, które tu sobie przy kawie konfrontujemy, i to, o czym powiedziałam na wstępie, sama świadomość, że są inni ludzie, którzy też pracują w tej branży, którzy stykają się z podobnymi problemami, wyzwaniami, ale też którzy stawiają sobie bardzo ambitne cele, zamiast dokonywać wielkiego wysiłku w swoich zespołach, w pojedynkę, to może zróbmy to wspólnie. To może wymieńmy się dobrymi praktykami i pomóżmy sobie wzajemnie po to, żeby być bardziej adekwatnym i bardziej potrzebnym i lepiej odpowiadającym na potrzeby innych.